W drugiej kolejce podwójnie będą grać drużyny z Ekstraligi. Każda z drużyn rozegra po dwa spotkania.
Lecimy szybko, bo Euro.
Tak, bo Euro i, i właśnie długo czekaliśmy z terminarzem, bo czekaliśmy też na Polskę, która jako ostatnia. I to jeszcze przedłużała aż do karnych.
Jeszcze jakieś mecze towarzyskie ze dwa do tego dojdą i to wszystko wy, wy, wyklucza granie.
Tak, tak, więc tutaj trzeba, tutaj trzeba będzie kombinować, jeśli chodzi o czerwiec. Ale wracając, no to no dużo ciekawego grania, tak, no najwyższy, najwyższa klasa rozgrywkowa. Yy, wszystkie drużyny pokazały się, większość drużyn pokazała się jako tako, też sporo remisów, więc jestem bardzo ciekaw, co się będzie tutaj działo.
Konkrety.
No tutaj konkret, yy, jeśli chodzi o dzień pierwszy, to Pancernik z Soccer Punchem, Soccer Punch z T B, jak wspominaliśmy wcześniej, dwa dwa i Pancernik z B N Y też dwa dwa.
Też dwa dwa, czyli solidne i zasłużone dwa dwa w tym meczu.
Tak, można tak wstawiać, bo obie drużyny już taki wynik miały.
No powiedzmy, Michał Pondel z Pancernika zna paru zawodników z Soccera, bo grali u niego jeszcze w czasach Tomtexu, więc na pewno będzie mecz z emocjami.
Tak, tutaj A W L trzy V też może być to ciekawe spotkanie, zależy w jakiej kadrze zjawi się A W L.
A W L na, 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 na świeżo, na początek to też nie wiadomo właśnie, bo może mają jakichś nowych zawodników, nie wiem, nie przyglądałem się kadrom, ale trzy V pokazało już na starcie, że, że będzie mocne.
Tak.
No i celują, tak jak mówił w, w wywiadzie. O, teraz może puszczę fragmencik. trzy V Patryk po, na rozgrzewkę dostał pytanie o ten sezon, więc nie było to publikowane w podsumowaniu zimy, więc puścimy to w tym momencie. Jakie oczekiwania na teraz po dobrze przepracowanej zimie?
No ja myślę, że chyba medal. Celujemy na medal tak naprawdę w tym momencie, no bo po, po, po złocie w zimie skład utrzymany, tak naprawdę to w sumie a nawet nie wiem, czy ktoś odszedł. Chyba nie. Chyba utrzymaliśmy dokładnie ten sam skład. Chciał nam uciec Wojtek, Wojtek Tomczyk do Kasztaniaków, ale zmieniliście regulamin i może grać u nas, także e, dwóch tak e, z ekstraklasy może grać w niższej lidze, także Wojtek też będzie. Jeżeli frekwencja będzie dobra, taka jaka była w zimie, to myślę, że celujemy w medal.
W zeszłym roku do medalu niewiele brakło. Ostatni mecz decydował.
No dokładnie tak. E, aczkolwiek powiem szczerze, że ten ostatni mecz właśnie e, decydujący o medal, no to byliśmy zdecydowanie gorsi, także Ja uważam, że w sumie zasłużenie przegraliśmy. To i też myślę, że z perspektywy całego sezonu to, to jednak poprzedni sezon nie był taki, żeby, żeby gdzieś ten medal zdobyć.
W zeszłym sezonie sześć drużyn do końca walczyło o medale. Do ostatniej kolejki, a dodaj do tego na przykład jeszcze A W L.
Tak, tam musiała być mała tabela. No, które?
Okej, A W L grając mocniej wtedy by pourywało komuś punkty, więc pewnie by się to jakoś inaczej rozbiło, <clears throat> ale jest kandydatów do medali więcej niż kandydatów do spadku.
Tak, to na pewno.
Bardzo fajnie wyszło to w zeszłym sezonie. Mam nadzieję, że w tym sezonie będzie równie dobrze. No i szczerze powiem, teraz już mnie będą pewnie nie lubić, bo ten, że mam nadzieję, że Fidasz tym razem nie wygra.
No tak, no wiadomo, jak co jedna drużyna wygrywa cały czas, no to...
Czterech wygrał Fidasz i szczerze mam nadzieję, że trzy V też teraz nie wygra, bo będę im robił plakat po zimie, to zrobiłbym sobie jakiś inny.
Dokładnie, no więc tutaj są drużyny, które też mogą powalczyć o mistrza, a jeszcze nie mogli się nim cieszyć, jeśli chodzi o, o Ekstraligę.
Dawaj, następne mecze jakieś.
Gumzamet Feeder z Royalem, no tutaj pewne zwycięstwo bym obstawiał Gumzametu. Raczej, raczej tutaj bez niespodzianek, aczkolwiek jak to w piłce bywa, różne rzeczy się mogą dziać. I na koniec dnia Ceresit z B N Y. Też obie drużyny zremisowały dwa dwa. Także, ale jednak no tutaj co prawda z niewielką przewagą postawiłbym na Ceresit. Wtorek, tutaj gramy i W L B, i W L S w jedynce, jak i w dwójce po obu stronach. Więc jeśli chodzi o ciekawe mecze, które mogą być wyrównane, no to tutaj patrząc na wynik z poprzedniej kolejki, napromieniowani Aztec. Obie drużyny wygrały wynikami dwa do jednego.
I teoretycznie napromieniowani powinni być faworytem.
Powinni być faworytem, ale te Fulani to też było.
No ale Ulanito, dokładnie. Zobaczymy, czy Aztek będzie pogromcą faworytów. Środa?
W środę jest tutaj trzy V Sport Bonding. Jeśli Sport Bonding...
No pięć zero trzy V i trzy zero siedem.
Tak, aczkolwiek uważam, że tutaj Sport Bonding będzie chciał się pokazać. No i też Brzmienie Miasta z Soccer Punchem. Brzmienie Miasta będzie chciało się też w końcu rozegrać, ponieważ trafili na Gumzamet.
Przypomnę, co powiedziałem e, jesienią, że mm, Brzmienie Miasta będzie mistrzem, twierdziłem, a w następnym sezonie spadną. No, mm, połowa mi się już nie sprawdziła, więc twierdzę, że druga połowa mi się sprawdzi. Chyba że brak mistrzostwa anulował to, że spadną, ale coś musi. Ja twierdzę, że oni. Niech tak będzie. To jest moje zdanie, ja się z nim zgadzam. Powiedziałem to, co prawda, w październiku, ale co tam? To już czwartek?
Neogen, Metzer, Z K S, M P K, Odra, brak sponsora, ekip. No prezesi A W L w Ekstralidze jako jedyny mecz.
Czyli dalej Ekstraligą lecimy.
Tak, dalej Ekstraliga.
Rzeczywiście tamte, co wymieniłeś, to raczej nie będą szlagiery.
Tak, raczej nie będą szlagiery.
Chociaż ważne dla wszystkich drużyn, nie?
I, i w tym dniu raczej, jeśli chodzi o czwartek, spodziewałem się jednostronnych spotkań, ewentualnie Odblu z Torkiem. Może tam się jakaś...
Dwie doświadczone ekipy.
Tak, może tam się jakaś niespodzianka yy, zjawić, wydarzyć, a, a reszta tych spotkań to raczej takie z małym kursem na jedną z drużyn. Mhm.
A piątek?
Też mamy Ekstraligę, jak i W L S dwa i po jednym, yy, i W L B dwa i jeden mecz z W L B jeden. Więc jeśli tutaj miałbym wskazać z takich ciekawszych meczów, ewentualnie tutaj mecz T B z Ceresitem.
Czyli trzymamy się dalej Ekstraligi, ale, ale to takie ciche, takie, no nie ma, nie ma, no.
Dalej Ekstraligi, bo... No. No bo tutaj tak, Capgemini, Tarczyński, Tarczyński raczej z Capgemini, wydaje mi się, że jak przyjdzie w składzie, to ich zabiegają.
Tak, Capgemini wygrało pierwszy mecz, Tarczyński zremisował, no dobra, no mów, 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 no.
Ale tak, tak sądzę. C z insertem.
No nie, no si.
Raczej C, no z take dropem w składzie, no to, to C. Kasztaniaki z Kuźnikami, no to kasztaniaki z Kusikiem. Kasztaniaki, wydaje mi się, że powinni to.
No nie będzie tak łatwo jak w, w pierwszym meczu, ale, ale okej, dobra.
Brzmienie z Royalem. No Royal też mówiłem przed sezonem, że to jest jeden z faworytów do spadku.
Royal przegrał, jest Beniaminkiem, ale jak twierdzę, że brzmienie ma spaść, no to trudno, no to Royal wygra.
No i Dojb z A K S-em, no to wydaje mi się, że A K S jak się rozrusza po przerwie,
Nie widziałem ich od tamtego czasu, więc
to też ich nie widziałem, ale wydaje mi się, że z Dojbem powinni sobie poradzić, no bo Dojb grał z, z selekcją Tarcia Chrzanu i, i mecz był bez jakichś niesamowitych, efektownych i efektywnych akcji.
Mhm. No to rzeczywiście za dużo tam się nie...
No, no Sport Bonding Gumzamet, ale to też Gumzamet obstawiam, że
Tak, tu się z tobą zgodzę. Dobra, to tydzień też się zapowiada emocjonująco, zwłaszcza że na jego koniec niektóre drużyny już będą miały po trzy mecze yy, i, i oby to nie były trzy porażki.
tak, trzy mecze rozegrane.
Chociaż jak pokazała, pokazał zeszły sezon na przykład w Ekstralidze, można było mieć trzy porażki i walczyć. Więc sezon wyrównany.
Tak, sezon wyrównany, napięty, jeśli chodzi o tutaj tempo rozgrywania meczów.
Także no tutaj akurat trafia się nam Ekstraliga jako podwójna kolejka. Yy, I też niektóre drużyny z W L B dwa będą miały okazję zagrać podwójnie.
W zasadzie wszystkie drużyny do tej pory już zadebiutowały poza dwoma w tym sezonie. Jak mocny będzie to sezon? Nie wiem, brakuje mi jakiejś mocnej puenty, słuchaj. Jaką tu puentę dowalić?
W ogóle to mecz jakichś mocnych hitów.
Mhm. Przyszły tydzień. No ale wiesz, a, a wy z kim gracie? Gracie?
Ze stowarzyszeniem.
O, no to czyli tak, czyli wychodzi na to, że Stowarzyszenie Odra Niemen po drugiej kolejce będzie miało już czterdzieści cztery procent z zeszłego roku?
Zobaczymy.
Goli? Będzie bramkarz? Czy ty?
No, też tego nie wiemy jeszcze. Jest dopiero poniedziałek, a mecz jest jutro.
A, no to pewnie. Dobra, dużo czasu. Okej. Starczy. Na rozgrzewkę, tak, bo widzę, że zatkany z wrażenia.
Starczy, no. Ciężko.
Nie jest to twój debiut, ale
Nie, ale ciężko mi się mówi w ogóle.